Nawet ramkę, tą wyskoczyły. Ten mówisz, że pod komarka sprawdzałeś?
Co?
Cross.
Tak.
A to całość tam domu musisz. Grubsze rower ma.
Nie, od ogara nie.
Rower ma grubsze ciula.
Komar. Chociaż, ty, komar ma dłuższe chyba.
Chyba tak.
WSK nie, WSK to ma takie w ogóle. Malutkie te szprychy. Ma ciasno, słabe warunki, ale takie życie.
Ale rowery piękne.
No.
Bagażniki.
No, patrz.
Części zamienne.
Też mi wziąłeś mi ten bagażnik, nie?
Tak.
I dobrze.
No chodź sobie, zobacz coś.
Guma nawet do kadeta pasuje, nie?
No. Tak
Tandem. Sokulux.
Dobrze, bo nie pada to.
No, w końcu. Padało nieraz, no. Patrz, jeszcze fajnie, że w tym krosie jest ta naklejka pod siedzeniem. Patrz.
Masz?
Ta jedynka.
No właśnie jak go pakowałem, to widziałem, nie?
Podoba mi się ta jedynka. Mi się zawsze te jedynki podobają.
Mnie żeś zaskoczył z tym, ja żem wczoraj siedział i cały dzień żem kurwa patrzył za tym, za zdjęcie do tych kluczy. Bo żem zły był na siebie, że żem to zdarł, bo żem nie zwrócił na to uwagi, nie? Tu widzisz.
Tam półkę to ci z bliższa mogę nawet nagrać.
No to możesz nagrać.
Na złomie kurwa widzisz?
No, to jest naklejka do tego.
A ja to, no.
No.
To możesz nagrać z bliższa tą półkę.
Znaczy rok. To czekaj, to zatrzym. Czy...
Niech się nagrywa cały czas.
Co to?
Nie, bo tam muszę wejść,
Paweł.
A.
dookoła.
Możesz tak pojeździć jeszcze tym telefonem z bliższa, nie? Lampa jedna też ładna taka w rowerze, nie?
Czekaj, już zobaczę.
Prawie wszystkie rowerki z pompkami.
Sorry, nie?
Tak, to całą najlepiej, żebyś to zostawił. Ja tam wziął co miałem tam tylko ty. Może tam jeszcze co leży, kurwa. Jakiś tych pierdół różnych.
Tutaj jakaś lampa była.
Pęknięty ten kurwa.
Co? Pęknięty?
Złamany tu.
Złamany chyba był, nie? To jest chyba oryginalny lakier.
No, no, tam na pewno tamto.
Kurwa, mam taki bagażnik, ale tego chyba też wezmę, bo... No wiesz, o co chodzi.
Klamy. To by mi pasowało wyciągnąć z tej klamki. Zamocowanie. Takie łamane.
Tu co masz?
To jest ten tłumik.
Aha, ja właśnie. Najważniejszego zapomniałem. Kurde, ale zawinąłeś?
A wiesz co, no bo nie chciałem sobie w aucie pobrudzić, wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem.
To tylko przez to. No nie, wiesz, przez to się pytałem, czy chcesz ten rower, bo jak coś, to bym musiał brać tego dostawczego, wiesz?
Wiem, wiem.
Ale jak ten, to żebym sobie osobówką przyjechał do ciebie, nie?
No wiesz co, tak, no.
Przez to żebym się ciebie pytał, bo... Tego by trzeba umyć, wymyć, wiesz, bo on jest tak jak był, to tak jest.
No właśnie, ekstrakcyjną.
Ale dobrze, że się tak, bo ktoś, wiesz, no, bo się zakonserwowało, bo tak to by mógł być, wiesz, gorszy, nie?
On będzie... No.
No.
No, z tym tłumikiem będzie wyglądało.
Umyć tego i być... Kurwa, opie.
Kara, Wigry Lux.
Ty, to jest motor, a nie motorek, nie?
A to nie jest taki duży.
Karlik.
Nie no, to fajne są, 107 ma ładne te taki chromie, bogaty, a nie jakiś kurwa malowany, nie?
No właśnie. Czarny.